Ja. Zwykła. Nikt szczególny. Ta, która chce zniknąć. Podobno większość polskich dzieciaków nie lubi chodzić do szkoły. Ale gdyby ktoś mnie zapytał, jak bardzo lubię chodzić do szkoły, na przykładzie dziesięciopunktowej skali, nie byłaby to nawet jedynka. Strach. Czuję go każdego dnia. Tutaj trudno się nie bać. Najgorsze w każdym dniu jest to, że nigdy nie wiem, co się wydarzy. Nie można nic przewidzieć. To jak roller coaster. Jazda bez trzymanki. Wszystko zaczęło się prawie dwa lata temu. Zaczęło się od kilku słów, potem padały kolejne i kolejne. Teraz nikt już ich nie liczy. Najczęściej nie wiem, czy się tak na mnie patrzą i się śmieją, coś tam sobie pokazują. Podobno mają jakąś grupę, na której są moje zdjęcia, w sensie przerobione zdjęcia, memy czy coś tam. Komentują też te zdjęcia i później mają z tego bekę. Zapytacie, czemu po prostu im nie powiem, że się na to nie zgadzam? Jestem słaba, boję się. Chciałabym nie czuć tego, co czuję. W sumie czasem myślę, że najlepiej byłoby nic nie czuć.
No śmiało, śmiało, chodźcie. Dzień dobry. E, bardzo proszę otworzyć sobie zeszyty. E, na dzisiejszych lekcjach będziemy rozwiązywać równania. Taki będzie też temat naszej lekcji, rozwiązywanie równań.
Klaudia. Pani popularna w naszej szkole, od niej wszystko się zaczęło. Nie do końca pamiętam, jak to się stało, że mnie tak znienawidziła. Chyba chodziło o jakąś ocenę ze sprawdzianu, bo wiecie, Klaudia musi być we wszystkim najlepsza. I tak to jakoś było, że wtedy zaczął się ten cały hejt z jej strony. A później szybko dołączyli inni. Skaczą wokół niej jak mrówki, bo ma kasę, gadane i jest ładna. Chłopaki najczęściej szukają powodu, żeby się pośmiać. Często robią to, o co dziewczyny ich proszą. Maciek, Olek, Julek, Adrian i Bartek. To właśnie ten ostatni założył grupę w internecie. Oczywiście nie mam do niej dostępu, ale przecież tylko idiota by się nie zorientował, że taka istnieje. Nie wszyscy są tacy jak oni. Najwięcej osób patrzy, obserwuje. Czasem się uśmiechają, gdy Klaudia, dziewczyny albo któryś z chłopaków coś powie. Najczęściej jednak nie robią nic.
Nie mam żalu, serio. Pewnie też się boją, może bardziej niż ja. Może boją się, że jeżeli zareagują, to skończą jak ja. Istne pośmiewisko. Wiem, że są też tacy, w których wywołuję żal, ale chyba wolę być klasowym zerem, niż wywoływać w innych uczucie takie jak żałość. Nie mogę powiedzieć, że nauczyciele nie próbowali, ale wiecie, w większości tych rzeczy nie widzą. Bo jak mają widzieć to, że jestem sama, to, że jestem słaba, to, że jestem nikim? I jak zobaczyć coś, co jest przeźroczyste? A słowa, które czasem Klaudia czy ktoś z jej ekipy do mnie mówi, robią to tak, żeby nie było ich słychać, żeby zostać niezauważonym. Wiedzą jak.
Nadia, co wy robicie? Wyrzuć tą kartkę i jak wyrzucisz, to proszę do tablicy równanie zrobić. Dobrze, dziękuję bardzo. W takim razie zapraszam po przerwie. Może byś wzięła w tym roku udział w olimpiadzie z matematyki?
No nie wiem, muszę się zastanowić.
Zastanów się, mamy jeszcze jedną lekcję, to po przerwie porozmawiamy. Myślę, że to fajny sposób na sprawdzenie siebie i swoich możliwości.
Dobrze, dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Jeżeli myślicie, że krążąca po sali karteczka to wszystko, co mnie spotkało tego dnia, to nie. Bo zdarzyło się jeszcze to.
O, widzę, że królewna znowu została doceniona. Co ty sobie myślisz, że będziesz we wszystkim najlepsza?
Ale ja się przecież na tą olimpiadę sama nie szykowałam.
Jasne, przestań wszystkim pokazywać, że jesteś najlepsza, bo nie jesteś. Może do konkursu matematycznego się nadajesz, ale do konkursu na wieśniarę roku też.
Widziałyście jej buty?
Ale będzie beka na grupce, normalnie nie istniejesz.
A później dołączyło więcej osób, więc wydarzyło się to.
Ej, Nadia, ale chciałbym się zapytać, gdzie kupiłaś te buty, bo chciałbym sobie taką męską wersję kupić.
Na urodziny mu kupimy, złożymy się po pięć zeta.
No powiedz, gdzie kupiłaś? Chciałabym takie mieć, naprawdę. Stawiam te buty na story, żeby inni też mieli takie.
Z tego będzie bardzo łatwy mem.
Ale byłby przypał, gdyby te lamusy z internetu to zobaczyły. No weź, no powiedz, skąd je masz?
Słowa to tylko słowa. Pojawiają się i znikają. Ale gdyby tylko mogli wiedzieć, co one mi robią. W każdym razie, witam w moim świecie.
A kiedy przyjdzie także po mnie, Zegar mi światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze. A kiedy przyjdzie tak, że po mnie zegar mi światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze. A kiedy przyjdzie tak, że po mnie zegar mi światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze.
A kiedy przyjdzie także po mnie zegar mi światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze. A kiedy przyjdzie także po mnie zegar mi światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze.
Gdy już naprawdę myślałam, że gorzej być nie mogło, to okazało się, że mogło. Klaudia nie odpuszcza do końca.
Jeżeli komukolwiek powiesz, że zrobiłam ci to zdjęcie, jesteś wieśnie rozkończona w tej szkole.
Zostaw ją, Monika. Tak się składa, że mam starszych przyjaciół. Wystarczy jeden telefon do nich, a będziesz skończona.
No weź, chociaż powiedz, skąd je masz. Kosztowały dychę czy mniej? Nie wyszłabym z domu, gdyby mama kazała mi takie nosić.
Ej, widziałeś, co, co ona ma na ręce? Słowa ranią, słowa leczą. Co to ma być? Psycholka!
Zostawcie mnie, przecież nic wam nie robię!
I w końcu poczułam, że nie mam już sił.
Nadia, czekaj!
Nadia! Nadia!
Nadia, zostaw to, proszę! Jesteś więcej warta niż oni wszyscy. Hejtują, bo są słabi. W poprzedniej szkole też mnie hejtowano. A teraz wiem, że te słowa nie mają znaczenia. Jesteś piękna i wyjątkowa. Nawet jeżeli w to nie wierzysz, to nie daj sobie wmówić, że jest inaczej. Chodź, musimy komuś o tym powiedzieć.